Warszawa. Centrum Europy. Głośne, historyczne miasto, gdzie spotyka się Wschód i Zachód. I nagle, pośród tego miejskiego krajobrazu, ją widzisz, palmę. Jak, powiedzcie mi, to w ogóle możliwe? Stoimy na rondzie Charles'a de Gaulle'a. To właśnie ta palma na placu, nasz główny motyw dzisiaj. Ona już dawno nie jest tylko drzewem. Ta zielona wyspa ma swoją ważną historię i stała się dla Warszawy prawdziwym miejscem kultowym. To kluczowy element naszej przestrzeni publicznej, znany absolutnie każdemu mieszkańcowi miasta. Palma to jest miejsce romantyzmu. Nic dziwnego, że to właśnie tutaj młodzi ludzie często umawiają się na randki. Wzbudza dyskusję. Pamiętacie plotki, że chcą ją przenieść? Ależ nie. Ta palma to więcej niż instalacja. To symbol ciągłego dialogu Warszawy o sztuce, przestrzeni i jej własnej historii. Warszawa nie byłaby Warszawą bez swojej tropikalnej gościni.